Dwunastoletnia Mia dokumentowała swoją pierwszą szkolną wycieczkę, wysyłając do domu wesołe selfie co kilka godzin. Jej ojciec David przeglądał każde zdjęcie z rosnącym niepokojem. Coś w tle nie pasowało. Zadzwonił do Mii natychmiast, jego głos był pilny i nieznajomy. Gdy nauczycielka sprawdziła zdjęcia i przeszukała parking, wróciła z kimś, kogo Mia nie spodziewała się tam zobaczyć. Mia Foster odliczała dni od tygodni. W wieku dwunastu lat była to jej pierwsza prawdziwa wycieczka. Cały dzień z dala od domu w rezerwacie przyrody, dwie godziny od miasta. Jej rodzice mieli obawy. Wieczorem wcześniej posadzili Mię. David jasno określił oczekiwania. Musiała regularnie się zgłaszać z prawdziwymi zdjęciami, żeby mogli zobaczyć, że jest bezpieczna. Ranek nadszedł ze wspaniałą pogodą. Mia wyskoczyła z łóżka przed budzikiem, założyła buty trekkingowe i pobiegła do autobusu. Jej najlepsza przyjaciółka Sophie już tam była i trzymała dla niej miejsce. Gdy autobus ruszył, Mia zrobiła pierwsze selfie. Ona i Sophie uśmiechnięte z innymi uczniami za nimi. Wysłała je rodzicom. David dostał zdjęcie, popijając poranną kawę. Uśmiechnął się i pokazał Karen. Wszystko wyglądało normalnie. Gdy dotarli do rezerwatu, energia się zmieniła. Dzieci, które siedziały cicho, nagle ożyły. Nauczyciele podzielili je na mniejsze grupy z opiekunami. Mia i Sophie trafiły do pani Reynolds, nauczycielki, którą obie lubiły. Mia robiła zdjęcia non-stop. Każde zdjęcie szło od razu do rodziców. David miał spokojniejszy dzień w pracy. Łapał się na tym, że często sprawdza telefon, czekając na wiadomości. Gdy przychodziły zdjęcia, studiował je dokładnie. Powiększał uśmiechniętą twarz Mii, zauważał śmiejące się dzieci, widział piękne krajobrazy. Wszystko wydawało się idealne. Ale potem coś przykuło jego wzrok. Na jednym z ostatnich zdjęć była postać w tle. Mężczyzna stojący w oddali, częściowo zasłonięty przez drzewa. David zmrużył oczy na ekran. Mężczyzna wydawał się obserwować grupę. David powiedział sobie, że jest paranoikiem. Kolejne zdjęcie przyszło dziesięć minut później z innej lokalizacji. Ta sama postać była tam znowu, wciąż w tle. Tym razem kąt był lepszy. Mężczyzna był w średnim wieku, ubrany w zwykłe ubrania trekkingowe i czapkę z daszkiem, zwrócony twarzą w stronę zgromadzonych uczniów. Umysł Davida zaczął pracować na najwyższych obrotach. Przewinął wszystkie zdjęcia Mii. Pojawiał się zbyt regularnie, by to był przypadek. Instynkt ochronny Davida włączył się na najwyższe obroty. Karen zauważyła, jak zmienił się wyraz twarzy męża. Zapytała, co się stało. David pokazał jej zdjęcia, wskazując postać. Twarz Karen zbladła. David postanowił zadzwonić bezpośrednio do Mii i ocenić sytuację. Telefon Mii zadzwonił właśnie, gdy jej grupa wracała w stronę parkingu. Odebrała wesoło, spodziewając się, że tata zapyta, jak minęła wycieczka.
Zamiast tego jego głos był napięty i poważny. Zapytał, gdzie jest teraz. Kolejna prośba Davida ją zaskoczyła. Musiał natychmiast porozmawiać z panią Reynolds. Znalazła nauczycielkę szybko i podała telefon, ręce jej drżały. Pani Reynolds słuchała, jak David wyjaśnia, co zauważył na zdjęciach. Jej wyraz twarzy zmienił się w skupioną uwagę. Poprosiła Mię o odblokowanie telefonu i zaczęła dokładnie przewijać zdjęcia, powiększając każde tło. Pani Reynolds powiedziała Davidowi, że natychmiast to sprawdzi. Poszła zdecydowanym krokiem w stronę parkingu, Mia stała jak sparaliżowana. Sophie podeszła i zapytała, co się dzieje. Mia przyznała, że nie ma pojęcia, ale tata zobaczył coś niepokojącego na jej zdjęciach. Minuty ciągnęły się jak godziny. Pani Reynolds rozmawiała z kimś przy skraju parkingu. Potem wróciła, idąc obok mężczyzny w średnim wieku w ubraniu trekkingowym i czapce z daszkiem. Oczy Mii rozszerzyły się. Rozpoznała go natychmiast. Mężczyzna wcale nie był obcym. To był ojciec Sofii. Pani Reynolds wróciła do telefonu z Davidem i potwierdziła, że znaleźli tę osobę. Wyjaśniła, że nie ma żadnego zagrożenia. Mężczyzna był innym rodzicem. David poprosił, żeby porozmawiać z nim bezpośrednio. Nauczycielka podała telefon ojcu Sofii, który wyglądał na kompletnie zakłopotanego. Ojciec Sofii przyznał, że śledził grupę cały dzień. To była pierwsza duża wycieczka jego córki z dala od domu i mimo że wiedział, że jest w dobrych rękach, nie mógł pozbyć się niepokoju. Jego plan zakładał trzymanie się na tyle daleko, żeby Sophie go nie zauważyła, ale na tyle blisko, żeby upewnić się, że wszystko idzie gładko. Sophie była śmiertelnie zawstydzona, gdy zdała sobie sprawę, że tata ją śledził. Jej twarz stała się jasno-czerwona, gdy inne dzieci dokuczały jej, że ma najbardziej nadopiekuńczego ojca w szkole. David słuchał i poczuł dziwną mieszankę ulgi i rozpoznania. Zagrożenie, które sobie wyobraził, nie było prawdziwe. Po prostu kolejny ojciec, który nie mógł puścić. Gdy Mia w końcu odzyskała telefon, spojrzała na Sophie, której twarz wciąż płonęła ze wstydu. Inne dzieci się śmiały, ale nie złośliwie. To był rodzaj historii, która będzie opowiadana przez lata. Tego wieczoru Mia usiadła z rodzicami i opowiedziała im całą historię. David słuchał uważnie, jego wcześniejsza panika całkowicie znikła. David przyznał coś, co zaskoczyło nawet jego samego. Był gotów wpaść w panikę przez ten sam instynkt, który pchnął ojca Sofii do spędzenia całego dnia na potajemnym wędrówce za szkolną grupą. Potrzeba ochrony, obserwowania, absolutnego upewnienia się, że nic złego się nie stanie, wynikała z czegoś, czego nie da się odrzucić logiką. Historia rozeszła się po szkole w kolejnych dniach. Ojciec Sofii stał się czymś w rodzaju legendy. Niektórzy rodzice przyznawali, że doskonale rozumieją, Sophie w końcu wybaczyła tacie, choć kazała mu obiecać, że nigdy więcej nic takiego nie zrobi. Zgodził się. Dla Mii wycieczka stała się pamiętna z nieoczekiwanych powodów. Spodziewała się pięknych widoków i czasu z przyjaciółmi i to dostała. Ale zyskała też wgląd w coś bardziej złożonego. Niewidzialne nici łączące rodziców z dziećmi, zaciekłą miłość ochronną, która nie zanika tylko dlatego, że dziecko dorasta. Czy zrobiłbyś to samo, co ojciec Sofii, gdyby miało to znaczyć, że wiesz, iż twoje dziecko jest bezpieczne?